Wszystko zaczęło się w środowy poranek, kiedy do szpitala Święta Augustyna przybyła nowa stażystka, skromna, cicha dziewczyna w zbyt dużym kitlu i tanich butach, których podeszwy już się odklejały. Miała na imię Lena, ale większość personelu zignorowała to, gdy ją przedstawiano, patrzyli raczej przez nią niż na nią. Jej plecak był wytarty, a zamiast najnowszego modelu stetoskopu nosiła stary, popękany, jakby po kimś odziedziczony. Ale w jej oczach było coś innego, nie strach, nie niepokój, lecz skupienie, jakiego nie widziano u praktykantów od lat. Kiedy tylko otrzymała pierwszy przydział, oddział kardiologii pod dowództwem znanego i aroganckiego chirurga, doktora Leszka Rawskiego, wszyscy uznali to za żart losu. Rawski słynął z tego, że każdego stażystę sprowadzał do parteru w mniej niż godzinę, a nielicznych, którzy wytrwali dzień, dręczył tygodniami. Lena nie powiedziała ani słowa, gdy weszła na salę operacyjną, ale jej dłonie, jej dłonie poruszały się, jakby tańczyły z czaszką pacjenta. Podczas pierwszej obserwacji operacji na otwartym sercu nie odrywała wzroku ani na sekundę, rejestrując każdy ruch, każdą zmianę tonu monitora. Gdy jedna z pielęgniarek nie zauważyła spadku saturacji, Lena nieśmiało wskazała na ekran. Rawski spojrzał na nią z pogardą, ale po chwili zbladł i zareagował, jej wskazanie uratowało życie pacjenta. Nikt nie powiedział dziękuję. Tylko jeden z rezydentów, Piotr, później zapytał ją szeptem, skąd wiedziałaś? Lena tylko wzruszyła ramionami. Ale to był dopiero początek. Nazajutrz przyszła wcześniej niż wszyscy. W samotności ćwiczyła szycie na pomarańczach w kuchni personelu, jakby starała się opanować perfekcyjnie każdą technikę jeszcze przed swoim czasem. Kiedy wreszcie pozwolono jej asystować przy drobniejszym zabiegu, zrobiła to z taką precyzją, że starsza chirurg, doktor Dobrzyńska, spojrzała z niedowierzaniem. Kto cię tego nauczył? Zapytała zdziwiona, ale Lena znowu tylko wzruszyła ramionami. Rawski obserwował ją z ukosa, nieprzekonany. W jego oczach widziała coś niepokojącego, może zazdrość, a może strach. Po tygodniu zaczęła przyciągać uwagę nie tylko lekarzy, ale też pacjentów. Pamiętała imiona, dotykała delikatnie, mówiła cicho, ale z siłą, która budziła zaufanie. Pewnego dnia pielęgniarka, która miała dwadzieścia lat doświadczenia, powiedziała jej: masz coś, czego nie uczą w żadnej szkole medycznej. Ale Lena nie zdradzała źródła tej tajemniczej biegłości. Jedna z salowych słyszała, jak ktoś w nocy widział ją śpiącą na ławce w parku obok szpitala. Inna widziała, że nie je lunchu, tylko siedzi i szkicuje ludzkie serce w zeszycie z pognięcioną okładką. Zaczęły krążyć plotki. Czy była geniuszem z prowincji? Czy może oszustką, która zna jedynie teorię?
Ale nie było jak tego udowodnić, bo za każdym razem, gdy pojawiała się sytuacja awaryjna, Lena nie tylko reagowała, ona przewidywała. Podczas reanimacji jednego z pacjentów, gdy lekarze zwlekali, ona sama wykonała masaż serca i zrobiła to tak technicznie perfekcyjnie, że dyżurny anestezjolog zamilkł. Pacjent przeżył, a Lena milczała. Tylko chirurg, który wszedł do sali w ostatniej chwili, stanął w drzwiach i powiedział, kto ją szkolił? I właśnie to pytanie, wypowiedziane z niedowierzaniem, rozeszło się po całym szpitalu szybciej niż jakakolwiek wiadomość o przełomowej operacji. Od tego dnia nikt nie patrzył na nią jak wcześniej. Rawski, zawsze dumny, zawsze chłodny, poprosił ją o pomoc przy złożonym zabiegu, ale jego ton nie był już ironiczny. Tego wieczoru Lena zniknęła wcześniej niż zwykle. Nie poszła do internatu ani domu. Zamiast tego wróciła na ławkę w parku i wyjęła zdjęcie starego człowieka z siwą brodą. Patrzyła na nie długo, w ciszy, zanim szepnęła: zrobiłam to, tato. To była wskazówka. Tylko dla niej. Plotka o tym jednym pytaniu, kto ją szkolił? Wkrótce stała się nie tylko żartem na korytarzach szpitala, ale obsesją niektórych lekarzy. Lena za każdym razem unikała odpowiedzi, chowając się za cienką fasadą milczenia i pracy. Jej nazwisko nie pojawiało się w żadnym prestiżowym rejestrze medycznym, nikt nie kojarzył jej z renomowaną uczelnią ani zagranicznym programem stażowym. W aktach kadrowych znajdował się tylko lakoniczny wpis: ukończone studia medyczne z wyróżnieniem, uczelnia prywatna, nieakredytowana. To było podejrzane, ale nie nielegalne. Nikt jednak nie wiedział, że Lena sama zataiła prawdę. Bo prawda była nie tylko niecodzienna, była szokująca. Wszystko zaczęło się sześć lat wcześniej, w miejscu, którego nie da się znaleźć na mapach. Lena miała wtedy zaledwie siedemnaście lat i uciekła z domu po śmierci matki, zostawiając za sobą ojczyma alkoholika i życie pełne strachu. Trafiła do małej wioski na obrzeżach lasu, gdzie miała nadzieję znaleźć jakąkolwiek pracę, by się utrzymać. Tam, zupełnie przypadkiem, spotkała starego człowieka. Wszyscy mówili o nim profesor, choć nie był związany z żadną uczelnią. Miał siwą brodę, nosił lniane koszule i poruszał się z trudem, ale w jego oczach było coś niespotykanego, mieszanka doświadczenia, cierpienia i jakiejś niemej misji. To on zauważył Lenę, kiedy ta pomagała starszej kobiecie, która przewróciła się na rynku. Zamiast podziękować, zapytał tylko, czy potrafisz patrzeć, zanim dotkniesz? Lena nie zrozumiała, ale on uśmiechnął się i powiedział, że szuka ucznia. Nie podał jej warunków ani celu. Powiedział tylko, jeśli zostaniesz, nie będziesz już mogła żyć jak inni. I tak się stało. Lena przez cztery lata mieszkała z profesorem w drewnianej chacie bez zasięgu, bez internetu, bez luksusów. Codziennie o świcie ćwiczyli anatomię na zwierzęcych modelach, szycie na pniach drzew, a potem przechodzili do czegoś, co profesor nazywał sztuką dotyku.
Kazał jej rozpoznawać zmianę temperatury skóry u pacjentów z zamkniętymi oczami. Uczył ją diagnozować oddech po rytmie liści poruszających się przy twarzy chorego. Pokazywał jej, jak obserwować rytm krwi na szyi człowieka z odległości kilku metrów. Nie miał ultrasonografu ani rezonansu, miał tylko wiedzę, którą zbierał przez dekady. Był emerytowany chirurg wojskowy, który uciekł od świata po błędzie, który kosztował życie jego własnego syna. Lena była dla niego szansą na odkupienie. Nie było oficjalnych certyfikatów, egzaminów ani dyplomów. Było tylko to, co potrafiła, i potrafiła więcej, niż ktokolwiek przypuszczał. Kiedyś profesor celowo wywołał u siebie atak, tylko po to, by Lena mogła nauczyć się reagować. Wbił sobie igłę w udo i kazał jej znaleźć źródło krwawienia bez dotyku. To było szalone, a jednocześnie skuteczne. Lena zapamiętała tę chwilę nie jako traumę, lecz jako momenty, kiedy zrozumiała, że medycyna to nie tylko zawód, ale zobowiązanie. Pewnej nocy profesor zachorował naprawdę. Lena ratowała go sama, dzień po dniu, bez leków, z minimalnym sprzętem. Udało jej się. Kiedy wrócił do zdrowia, powiedział tylko, jesteś gotowa. Ale ona nie czuła się gotowa. Bała się świata, ludzi, formalności. Bała się, że ktoś powie, nie jesteś jedną z nas, kropka. Dlatego gdy wreszcie postanowiła wrócić do miasta, zrobiła to anonimowo. Zmieniła nazwisko, podała fikcyjne dane szkoły, której budynek od lat był opuszczony. Nikt nie sprawdził. Została przyjęta warunkowo jako stażystka, na próbę. I tak trafiła do szpitala Święta Augustyna. Teraz, stojąc przy stole operacyjnym, nie miała za sobą renomowanej uczelni, ale miała coś więcej, intuicję, którą zdobywa się tylko w bólu, i umiejętności, które przekraczają ramy klasycznego nauczania. Kiedy Piotr, jedyny lekarz, który ją wspierał, zapytał ją pewnego wieczoru w kantynie, dlaczego to ukrywasz? Odpowiedziała, bo gdyby wiedzieli prawdę, nie pozwoliliby mi dotknąć pacjenta. Ale właśnie wtedy, jakby los chciał ją wystawić na próbę, do szpitala trafił V I P, minister zdrowia, po nagłym ataku serca. Nikt nie chciał, by Lena była w pobliżu. Ale to właśnie ona zauważyła mikrodrgania w dłoniach pacjenta i jako jedyna zasugerowała, że to nie zawał, lecz zator w tętnicy płucnej. Rawski ją zignorował. Pacjent stracił przytomność. I to właśnie wtedy Lena podeszła i bez pytania rozpoczęła procedurę reanimacyjną. Jej ruchy były inne niż u wszystkich, jakby rytm jej ucisku zsynchronizowany był z biciem serca pacjenta. Zapanowała cisza. Chirurg, który wszedł wtedy na salę, to nie był byle kto. To był sam ordynator oddziału, profesor Szymon Szarek. Zamarł. Spojrzał, podszedł i szepnął do Rawskiego, kto ją szkolił? Rawski milczał. Lena nie podniosła wzroku. A profesor powtórzył, kto ją szkolił, do diabła? To nie są ruchy ze standardowego protokołu, to jest technika wojskowa z Iraku.
Wieść o słowach profesora Sarke rozeszła się błyskawicznie. Jeszcze tego samego dnia Lena została wezwana na rozmowę. Nieformalnie, bez pisma, bez nazwisk, ale było jasne, że to coś więcej niż zwykłe spotkanie. W sali konferencyjnej czekał nie tylko Szarek, ale też dyrektor szpitala, prawniczka kadrowa i, ku jej zaskoczeniu, sam doktor Rawski. Tym razem nie miał w oczach pogardy, lecz niepokój. Może nawet respekt. Szarek spojrzał na Lenę bez uśmiechu, jak chirurg patrzy na otwarty organ, bez emocji, ale z absolutną koncentracją. Twoje ręce to nie jest talent. To trening. I nie pochodzi z akademii. Chcemy wiedzieć, kto cię szkolił? I co ukrywasz? Lena przez chwilę milczała. Wiedziała, że każde słowo może skończyć jej karierę, a może nawet doprowadzić do oskarżeń. Ale miała też dosyć milczenia. Więc spojrzała Szarkowi w oczy i powiedziała, nie szkolił mnie nikt z waszego świata. I nie, nie mam dyplomu uczelni, którą zaakceptujecie. Ale mam życie, które uratowałam, zanim jeszcze weszłam do tego budynku. Cisza była gęsta jak dym. Prawniczka od razu przerwała, czyli przyznała się pani do fałszywych danych? Rawski chciał coś dodać, ale Lena go ubiegła. Skłamałam, by dostać szansę. Ale ani razu nie skłamałam przy pacjentce. A to chyba ma znaczenie, prawda? Zanim ktokolwiek zdążył odpowiedzieć, na korytarzu rozległ się alarm, pacjent z oddziału neurologii tracił przytomność. Lekarze zerwali się z miejsca, a Lena wybiegła jako pierwsza. Po chwili była już na miejscu, gdzie młoda kobieta, trzydziestodwuletnia matka dwójki dzieci, dostała masywnego krwotoku podpajęczynówkowego. Personel zamarł. Operacja była ryzykowna, neurochirurg był poza szpitalem, a każda minuta zwiększała ryzyko śmierci. Lena, jakby zapominając o całym przesłuchaniu, zaczęła działać, wydając polecenia z zimną precyzją, jakiej nikt się po niej nie spodziewał. Rawski wpadł chwilę później, spojrzał na chaos, a potem na Lenę i bez słowa podał jej narzędzia. To był symboliczny moment. Przez następne cztery godziny Lena prowadziła najtrudniejszą operację w historii szpitala, z Rawskim u boku i Szarkiem jako obserwatorem. I kiedy nadszedł najtrudniejszy moment, chwilowe zatrzymanie krążenia, Lena nie zawahała się ani przez ułamek sekundy. Jej ręce poruszały się z rytmem bicia serca kobiety, a jej głos, spokojny i pewny, prowadził cały zespół. Wszyscy słuchali. I nikt nie pytał już, gdzie studiowała. Kiedy operacja się zakończyła, a pacjentka przeżyła, stabilna, zaintubowana, ale z pełnymi szansami, sala zamarła. Nikt nie klasnął. Nikt nie gratulował. Ale oczy każdego z obecnych były inne. To nie była już Lena stażystka. To była Lena lekarka. Tylko Szarek zbliżył się, wziął ją na bok i powiedział: zawsze wiedziałem, że są tacy jak ty.
Widziałem was w czasie wojny. Nie uczyli się z książek, tylko z ran. I zawsze byli lepsi niż my. Kropka. Uśmiechnął się i dodał, powinnaś prowadzić oddział. Nie będę cię demaskował, ale musisz wiedzieć, że nie każdy tu to zaakceptuje. Lena skinęła głową. Nie potrzebuję akceptacji. Potrzebuję operować. I wróciła do pracy. Kilka tygodni później, kiedy sprawa została oficjalnie zamieciona pod dywan, a Lena otrzymała pełnoprawną posadę jako lekarz asystujący, na jej biurku pojawiła się paczka. W środku znajdował się stary stetoskop, jej pierwszy, pęknięty, i kartka, jestem dumny. Profesor. Lena uśmiechnęła się przez łzy. Nikt nie wiedział, jak paczka do niej trafiła. Profesor zmarł miesiąc wcześniej. Ale zostawił jej coś więcej niż sprzęt, zostawił jej dziedzictwo. Kilka miesięcy później Lena zaczęła prowadzić zajęcia z młodymi praktykantami. Ale jej lekcje były inne. Zamiast wykładów kazała im obserwować cienie dłoni. Zamiast testów rozpoznawać choroby z oddechu pacjenta. A kiedy jeden ze studentów, zbyt pewny siebie, zapytał, a pani to kto? Lena odpowiedziała tylko, nikt ważny. Po prostu ktoś, kto wie, jak patrzeć. I odeszła, zostawiając chłopaka z otwartymi ustami i pierwszym pytaniem, które nie miało odpowiedzi w podręczniku. W dniu, w którym szpital świętował uratowanie tysięcznego pacjenta dzięki zespołowi kierowanemu przez Lenę, nikt nie wspomniał o jej fałszywym C V. Wszyscy pamiętali tylko, że uratowała kobietę, zanim ktokolwiek zdążył zadać pytanie. A na ścianie, pod zdjęciem zespołu operacyjnego, wyryto słowa. Nie chodzi o to, kto cię szkolił. Chodzi o to, komu się przysięga, gdy wszyscy inni uciekają. I to była jej historia.